Dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein Bitcoin spada i jesteśmy bardzo blisko osiągnięcia poziomu, o którym wspominałem w poprzednich dwóch materiałach. Czy go dosiągniemy? Uważam, że tak, o tym sobie porozmawiamy. Mały shorcik z dnia wczorajszego, który rozgrywaliśmy na małych timeframe'ach, nie wszedł co prawda, natomiast jest jedna pozycja, którą udało nam się wspólnie rozegrać. Także przejdźmy szybko do wykresu, zaraz Wam wszystko pokażę dokładnie, co tutaj widzę, czego możemy się spodziewać i uwaga, mamy jeden nowy potencjalny pattern, który będziemy mogli rozgrywać już niedługo. Natomiast zanim przejdziemy do wykresu, pamiętajcie na początku, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z moimi aktualizacjami z Bitcoina oraz innych kryptowalut. Także widzimy, zaczynamy sobie od świec czterogodzinowych. Co widzimy? Widzimy, że wczoraj tak naprawdę od aktualizacji byliśmy w tym miejscu, dobiliśmy do góry, zrobiliśmy retest naszej linii trendu wzrostowego i zostaliśmy od niej odrzuceni. I taka jest właśnie tutaj rzeczywistość. Więc czego możemy się spodziewać? Po pierwsze, jak widać, jesteśmy w tym oto poziomie. Czyli pamiętacie, jak dwa, dwa dni temu w materiale wspominałem, że możemy prawdopodobnie zlecieć z tej, po przebiciu tej linii trendu do poziomu kontrolnego, który został tutaj zrealizowany. Widzimy, że tutaj został on pięknie, zadziałał jako support. Odbiliśmy, zretestowaliśmy naszą linię trendu wzrostowego w tym oto miejscu, w tym oto miejscu i zostaliśmy od niej odrzuceni. Co to oznacza? Oznacza to, że Bitcoin w tym momencie jest w większej tendencji spadkowej, co w dniu dzisiejszym możemy oczywiście zobaczyć. Mieliśmy spadek, uwaga, rzędu e, ilu to było? cztery, pięć procent tak naprawdę w przeciągu kilku godzin. I teraz co to może oznaczać? W pierwszej kolejności na samym początku chciałbym Was ostrzec, aby w tym momencie nie podejmować głupich decyzji związanych z tradingiem, ponieważ łapanie pozycji w tym miejscu, łapanie pozycji long na przykład z tego miejsca nie ma żadnego sensu, ponieważ jest to tak zwane łapanie spadających noży, co się nigdy dobrze nie kończy. Także my musimy zaczekać, zaczekać na dobre wejście. Dobre wejście, które wspominałem już w ostatnich materiałach, znajduje się między innymi, uwaga, tutaj. Dobre wejście do kolejnej pozycji będziemy mieli na poziomie dwadzieścia osiem przecinek siedem, do którego w tym momencie zmierzamy, lub dwadzieścia siedem przecinek siedem. Także te dwa poziomy, w zależności od tego, jak dalej się rozwinie sytuacja, będą dla nas dobre do wchodzenia w pozycję małą longową. Jak widać, te dwa poziomy są tutaj bardzo istotne, odgrywają kluczową rolę w tym i w tym przedziale. Także w tym miejscu będziemy mogli dopiero rozgrywać jakiekolwiek pozycje na timeframe'ach jedno- i czterogodzinowych. Także w tym momencie, jeżeli ktoś z Was próbuje tutaj rozgrywać jakiekolwiek longi lub shorty, jest to bardzo niepewne. Także polecałbym w tym momencie zwiększyć ostrożność, konkretnie jeżeli chodzi o trading, i zaczekać po prostu na dobre wejście, które po prostu jest już, myślę, na przestrzeni kilku dni. Spójrzmy sobie szybko jeszcze na inny wykres, o którym chciałem Wam powiedzieć. Po pierwsze, wejdźmy na wykres jednodniowy. Widzimy, że mm, jesteśmy w tym momencie praktycznie na poziomie bardzo ważnym. Jeżeli sobie spojrzymy, tutaj mamy nasze all-time high z siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Widzimy, że w tym miejscu Bitcoin tutaj respektował ten oto poziom. Tutaj był punkt przebicia, tutaj weszliśmy do naszego bear marketu, w którym Potencjalnie jeszcze jesteśmy, ale już pomału z niego wychodzimy, czyli dobra informacja dla każdego z nas. Natomiast widzimy, że w tym oto miejscu jesteśmy na próbie testu tego oto poziomu. Jak się przybliżymy, możemy zobaczyć, że jesteśmy powyżej. My mieliśmy kilka mocnych zamknięć dniowych powyżej tego poziomu. Jeżeli sobie spojrzymy na świecę tygodniową, mamy zamknięcie świecy tygodniowej powyżej tego poziomu. Także jest to dobry znak generalnie. Natomiast widzimy, tak jak wspominałem już w poprzednim materiale też, na mniejszych timeframe'ach, na timeframe'ie jednodniowym, e, też widzimy delikatną, delikatną dywergencję, która jest oto w tym miejscu. Nie jest ona aż tak duża, ale mimo wszystko jest. Więc tak naprawdę mamy kilka znaków, które będą nas ściągały w dół. Po pierwsze, jesteśmy poniżej poziomu, który był bardzo, bardzo, bardzo mocny, więc to jest pierwszy znak. Drugi znak, mamy dywergencję. Trzeci znak, musimy sobie przejść w tym momencie na mniejszy time frame, który Wam w tym momencie pokażę. I uwaga, tak, mamy potencjalnie nowy pattern, jak dobrze wiecie. Jest to pattern, który się nazywa Falling Wedge. Jest to generalnie trend, pattern spadkowy. Kilka razy rozgrywaliśmy go już na moim kanale i wychodziły one bardzo dobrze. I generalnie jaki jest z niego price target? Price targetem z Falling, Rising Wedge'a zawsze jest bottom of the wedge, czyli nasz początek, w którym on się zaczął. Czyli w tym wypadku byłoby to dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset. Natomiast po drodze mamy kilka bardzo ważnych poziomów na świecach czterogodzinowych, które musimy sobie tutaj zaobserwować. Pierwszym z nich będzie oczywiście dwadzieścia siedem przecinek osiem, dwadzieścia sześć przecinek pięć i uwaga, tutaj jeden z bardzo ważnych poziomów, który uważam, że jest tutaj naprawdę najbardziej kluczowy i realny do zrealizowania, to jest dwadzieścia pięć przecinek dwa, czyli te okolice są poziomami, które w dłuższej perspektywie, mówię, jesteśmy na timeframe czterogodzinowym, więc tak naprawdę ten ruch tutaj może trwać kilka dni, a nawet tygodni, ponieważ yy, możemy tutaj spaść, zretestować, odbić powrotem do górnej bandy, natomiast generalnie w moim zdaniem w najbliższych dniach i tygodniach możemy spodziewać się retestu do poziomu dwadzieścia pięć przecinek jeden, to jest daleki poziom, natomiast na pewno poziom, który ja obserwuję na ten moment, nie zmienia się to nic od wczorajszego i przedwczorajszego materiału, to jest dwadzieścia osiem przecinek sześć osiem siedem, czyli dwadzieścia osiem przecinek siedem, dwadzieścia osiem przecinek sześć. To jest poziom, który obserwuję i drugi poziom, który obserwuję, dwadzieścia siedem przecinek siedem. Także czy na ten moment tutaj możemy coś rozgrywać? Uważam, że nie. Czekamy na dobre wejście. Może być również tak, że w tym momencie nie dosiągniemy dwadzieścia osiem. Z tego poziomu jeszcze urośniemy, zanim spadniemy dalej, zrobimy retest tego oto poziomu, który też był tutaj dosyć kluczowy i dopiero z tego oto poziomu spadniemy dalej i będziemy generowali kolejne lower low, co też na dalej tak naprawdę robimy. Jeżeli sobie spojrzymy, mamy lower low, lower low, lower low, lower low, high, higher, high, lower high, lower high i tak dalej. Więc siłą rzeczy następnym ruchem, żeby, żebyśmy utrzymali ten trend spadkowy, powinno być wygenerowanie kolejnego higher low. Więc tak naprawdę tak to wygląda na ten moment. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym uważacie. Jestem ciekawy waszego zdania.
E, dajcie znać, czy wchodziliście ostatnio w jakieś pozycje, czy też nie. No i widzimy się w kolejnych aktualizacjach. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz i suba, wyłączyć powiadomienia, żebyście byli na bieżąco z moimi aktualizacjami codziennymi. I widzimy się oczywiście, zapraszam również wszystkich na Discorda, jeżeli was tam jeszcze nie ma. Mamy tutaj kilka osób, które tradują na bieżąco każdego dnia. Dzięki jeszcze raz wszystkim za oglądanie. Widzimy się w dniu jutrzejszym. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję i śledzić na bieżąco. Dołączajcie do Discorda, ponieważ tam jest dużo informacji, które mogą was na YouTubie omijać. I widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji. Pozdrawiam was gorąco i życzę wam udanego dnia.